Przedimek określony the w języku angielskim. Przyimka the używamy, mówiąc o konkretnej, określonej rzeczy czy osobie. Powiem teraz o innych przypadkach, kiedy użycie the jest wymagane. Kiedy używamy przyimka the? Jeśli mówimy o rzeczy, która występuje unikatowo, jest tylko jedna. Na przykład the earth goes round the sun. Ziemia krąży wokół Słońca. Jest jedna Ziemia i jedno Słońce. The Eiffel Tower is in Paris. Wieża Eiffla jest w Paryżu. Jeśli z sytuacji wynika, że dana rzecz jest jedna w danym kontekście, to używamy the. Wiadomo, o jaki przedmiot chodzi. Przykład: Could you pass me the sugar, please? Could you pass me the sugar, please? Możesz podać mi cukier? The car has broken down again. Samochód znów się zepsuł. Mam tylko jeden samochód, więc wiadomo, że o nim mówię. Take the camera and come with me. Weź aparat i chodź ze mną. The wstawiamy także przed przymiotnikiem w stopniu najwyższym. Na przykład The Vistula is the longer river in Poland. Wisła to najdłuższa rzeka w Polsce. These are the best C Ds I have. To są najlepsze płyty, jakie mam. The używamy w pewnych ustalonych zwrotach, na przykład in the morning, rano, in the evening, wieczorem, to tell the truth, mówić prawdę. Przed nazwami geograficznymi, na przykład the Pacific, ocean, Pacific, the Baltic Sea, Morze Bałtyckie.
The Vistula, Wisła. The Bahamas, Wyspy Bahama. The Tatras, Tatry. The Middle East, Środkowy Wschód. The używamy w tytule gazet, czasopism, przed nazwami kin, teatrów, hoteli, statków, instytucji. Na przykład The Times, gazeta. The Marriott Hotel, hotel. The E U, organizacja. The Government, rząd. The Army, wojsko. Przed nazwiskami w liczbie mnogiej oznacza rodzinę. The Smiths, państwo Smith. The Clintons, państwo Clinton. Przed nazwami krajów, które w nazwie mają liczbę mnogą lub słowa, które wskazują na to, że państwo składa się z licznych, niezależnych jednostek, które razem stanowią jedność państwową: republika, związek, federacja. Na przykład The U S A, Stany Zjednoczone, The Netherlands, Holandia. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Poland, you stay classy.